Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku przygotuję szynkę parzoną, czyli jest to taka opcja dla osób nieposiadających wędzarni. Wiadomo, nie będzie to wędzone, więc posmak tej szynki będzie inny niż takiej wędzonej, ale jak się nie ma, to się lubi, to się lubi, to się ma, więc polecam Wam taką właśnie szyneczkę. I tu mam taką już wykrojoną ręce, oczywiście umyte, taką sobie małą przygotowałem, ładny kawałeczek mięsa. Ona waży 60 dekagramów i taką małą właśnie będę robił. Na początku musimy przygotować solankę. Solankę przygotowujemy w następujący sposób. Bierzemy sobie garneczek. Na tą ilość litr przygotuję tej solanki. Nastrzykiwał nic nie będę. Tu mam litr wody, przelewamy do garnka. I teraz, jeśli chodzi o to, jakich przypraw użyjemy do solanki, to jest... I co kto uważa? Ja tu dodam aż taką nie za dużą główkę czosnku. Przekrajamy go tak w pół. Wrzucamy to do tej wody. I teraz tak. Tu mam pieprz czarny ziarnisty. Kilka dosłownie kulek. Ile kto chce. Oczywiście ja podam jakie przyprawy, a jeśli ile tych przypraw, to jest kwestia indywidualna. Pod boczek, jedno poszło. Teraz liść laurowy. Nie ma co za bardzo przesadzać z tym liściem laurowym, gdyż to jest strasznie intensywna rzecz. Kończą mi się liście laurowe, tak jak widać. O, dodam dwa takie, tylko gałęzi przy jednym jest. <laughs> Dwa takie nieduże listki. Kolejna rzecz, owoce jałowca. Proszę bardzo. Tych owoców jałowca na tą ilość dodam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kulek owoców jałowca. Daję ja. Ziele angielskie, kulki. Takie dość duże mam te kule, więc dodam raz, dwa, trzy, cztery. Oprócz tego dodamy majeranek. Majeranku dodamy, tu się będę musiał wspomóc łyżką. Taką jedną dużą łyżkę. I na boczek. Kolejna rzecz będzie taka, że to za chwilę powędruje na gaz. Będziemy to gotowali tak długo, aż uwolni to swoje aromaty. Potem to studzimy, przecedzamy to przez sitko Nie trzeba może tego przecedzać, ale ja tak robię i ja tak zrobię, więc to przez sitko, żeby zatrzymać wszystkie te majeranki, ziela i to wszystko, żeby to było ładne, czyste w miarę możliwości. I potem odmierzamy, ile tego będzie, bo na pewno nam to trochę odparuje. Dodajemy peklosól. Peklosoli dajemy, będzie to proporcja na 1 litr, 75 gramów. To jest takie stężenie odpowiednie, nie za dużo, w sam raz. I po prostu dodajemy wtedy tą peklosól. A poza tym to potem przyjdzie po tym peklowaniu, będziemy to peklowali bez nastrzyku, jak zawsze. Myślę, że kilka dni to potrwa, będzie stało to w lodówce i tak to będzie wyglądało chyba po kolei, więc działam z tą solanką i myślę, że dopiero się zobaczymy, jak już to będzie przepeklowane 4-5 dni, bo to jest nieduża szyneczka. Witam po 3 dniach peklowania. Tyle się ta szyneczka peklowała, nie jest duża, w zupełności jej to wystarczyło. Solanka jest przejrzysta, kolor taki po tych przyprawach, po tym gotowaniu przypraw, taki się zrobił. To jest, teraz ja ją będę wyciągał, żeby ją za chwilę włożyć w siatkę. I zaraz Wam coś pokażę fajnego odnośnie tego wkładania w siatkę. Nie będę jej tutaj przepłukiwał niczym, to odstawię sobie na bok, za chwilę to wyleję. I teraz tak, jeśli chodzi o siatkę. Tu przy tej wielkości szynki użyję siatki takiej naprawdę wąskiej. Nie najbardziej, nie najwęższej, dlatego że mamy też węższe niż ta, którą będę używał. Jeśli chodzi o wielkości siatki, to zaraz Wam wytłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. I teraz tak, proszę bardzo. 12, 16 i tu na przykład jest 20. I to jest tak. Tu w tym przypadku chodzi o to, że jest to na przykład tu jest 16. To jest liczba oczek po obwodzie tej siatki. 12, 16, 20. 20 jest to siatka największa, znaczy może duża siatka do dużych szynek. W tym przypadku użyję tej siatki średniej. Tu są w ogóle dwa rzędy, jakby ktoś się zastanawiał, tej dwunastki, proszę bardzo. Te siateczki oczywiście wąskie możecie kupić na Jelux. Sklep, oczywiście link do tego sklepu będzie w opisie. I teraz właśnie będziemy to nakładać, tą siatkę na tą szynkę, żeby sobie ułatwić, bo jeszcze aplikator odnośnie takich wąskich szynek nie wszedł w sprzedaż chyba, albo jeszcze go nie ma, ale coś Wam pokażę fajnego. Tak samo z polędwiczkami, jakbyście mieli problem z włożeniem właśnie w te siateczki. Ucinacie sobie butelkę. Tu akurat jest butelka od kefiru. Otwieracie siateczkę. O jest. <laughs> I wtedy powstało koło. O, nożyczki. Pach. Otwieramy. Oczywiście szynki nie przepłukałem, nie ma takiej konieczności. Ściągamy z tego cudeńka. Tu jest początek siatki. I teraz robimy to na zasadzie takiej, że nakładamy siatkę od strony korka i na tą właśnie buteleczkę. O! Nie wiem, widać to wszystko w ogóle, czy nie widać? Niech mi mój instynkt podpowie. Widać, dobra. O, tak to będzie wyglądało. I teraz tak, zawiązujemy od razu początek. Jak będzie aplikator do tych małych siatek, to będzie dużo, dużo prościej, ale jak aplikatora nie ma, to trzeba sobie jakoś radzić. I teraz, kurde, ślama zaraz przekładamy, zawiązujemy standardowo, tak, naciągamy z tej strony i teraz tą siateczkę będziemy wypychać z drugiej strony. Proszę się nie rozłączać, zaraz wracam. Tu mam takie specjalne, co jest w zestawie z tym aplikatorem, popychadełko. I teraz tym popychadełkiem wyciskamy tą szynkę. Kurde, takie dzielne to. <laughs> A jednak
Myślałam, że na to nie wpadniesz już.
proszę nie słuchać osób postronnych. Ja to jestem najważniejszy. O! Poczekaj, tylko skończysz nagrywać. Ja ci dam. I teraz tak. Zakręcamy. O, nie wiem, czy za krótko nie obciąłem, żebym tylko zawiązał to tak dobrze. Chyba się uda. Chyba. Myślałem, że na to nie wpadniesz. Oż ty, poczekaj. <laughs> Dobra. Tak wygląda szyna. To możemy sobie ściągnąć z tej siatki, ale nie musimy, ale możemy, więc takie coś. O, nałożę to z powrotem do tego etui.
I teraz co robimy dalej? Dalej robimy coś takiego jak parzenie, bo wędzona akurat nie będzie. I teraz tak, tak jak widać, co tu w środku jest? Łupiny od cebuli. To będzie taki barwnik brązowy. Kiedyś jajka się tak u mnie w domu malowało na właśnie Wielkanoc. I gotujemy te łupiny najpierw, potem spadamy, temperaturę obniżamy, spadamy z temperaturą. <laughs> Ale no dobra, wytłumaczone, wiadomo, o co chodzi. Gotujemy to, obniżamy temperaturę do 75 do 80 stopni. Ja nie będę tego przebijał, bo po prostu uważam, że przy tej szynce w temperaturze 80 stopni będę ją parzył 45 minut. I w tym właśnie, w tej wodzie kolorowej będzie parzona, tylko też będzie ładny brązowy kolor. I kolejna rzecz, też należy pamiętać o tym, że też nam zafarbuje siatka. Ale w niczym nam to nie przeszkadza, więc bierzemy się za parzenie. To ląduje na... Chyba wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć w tej części, co? Tak, dobra, stawiam to na gaz. Gotuję, studzę, parzę. Proszę bardzo, jaki barwniczek piękny. Ładny barwniczek. Jeszcze chwilę nam się pogotuje i za chwilę studzimy do 80 stopni i wkładamy szynkę. Gotowe. Parzone, wystudzone do ciepłe takie jest. Nie jest całkiem zimne, bo muszę to spróbować, a nie mogę się doczekać. Otwieramy, otworzymy to tak, tą stroną i teraz widać, kolor jest inny po tych łupinach od cebuli, tak samo siatka zafarbowała. Zrobimy to na zasadzie takiej, że tą osłonkę, tą siatkę podwiniemy trochę. O, właśnie. I teraz będziemy to kroić. Proszę Państwa, będziemy to kroić. Teraz zaczniemy od pierwszego plastereczka. Nie czuć wędzonym, ciekawe czemu. Przepeklowana, doparzona, mięciutka, dobrze się kroi. Nóż nawet ostry. Jeszcze jeden i myślę, że będzie.
Tak to wygląda. Zaraz rozsunę to troszkę i zaraz tą spróbujemy. Proszę Państwa, kochani moi. O, jakie piękne. Cud, miód i malina. Bajunia, bajunia. Dobra, spróbujemy to najpierw. Wezmę ten plastereczek. Rewelacja. I właśnie po takim czymś widać, że to jest mięso, a nie jakaś jednolita jakaś pulpa od jakichś tam wypełniaczy, napełniaczy E, A, E i tam innych różnych konserwantów. Pyszna, naprawdę pyszna. Nie czuć w ogóle jakimiś cebulą czy czymś, że tam było coś w tym. To jest kompletnie neutralny smak, jeśli chodzi o ten kolor. A wizualnie to ja uważam, że lepiej tak, niż na przykład taka zwykła siwa. Po wierzchu mówię oczywiście. No, dobra, bardzo dobra. Rewelacja, naprawdę. Te dźwięki takiego właśnie przeżuwania i tak dalej w plapie, nie wiem, czy to w ogóle słychać, czy nie. Muszę jeszcze kawałek jeden wziąć, naprawdę rewelacja. No co tak patrzę, to muszę spróbować, jest dobra, no to muszę jeszcze jeden wziąć. Pół solca. No, bajunia. Polecam wszystkim przed świętami, żeby sobie zrobić taką wspaniałą szyneczkę parzoną. Nie trzeba wędzarni do tego, więc to jest takie duże ułatwienie. Wiadomo, nie czuć tego dymem, ale można też w ten sposób. Co tak patrzysz na zegarek? No zaraz pojedziesz. Przy okazji Dnia Kobiet, właśnie, bo to na Dzień Kobiet. Aha. Przy okazji Dnia Kobiet wszystkiego najlepszego dla wszystkich kobiet, które będą to oglądały. Pyszna, zróbcie sobie. Jeśli film się podobał, lajkować, zostawcie komentarz po sobie, subskrybować kanał, nacisnąć dzwoneczek, żebyście byli informowani odnośnie o filmach, które będę wrzucał na mój kanał. I oczywiście te standardowe ogłoszenia parafialne. Jeśli ktoś nie ma kanału na YouTubie, zapraszam na Facebook, Na Facebooka, na grupę taką, moją grupę, Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Wszystkich Was, to znaczy wszystkie takie poważne osoby zapraszam właśnie tam. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o takie siatki, jak i wiele różnych innych rzeczy, dostępne w sklepie Jelux Polska. Link w opisie, a z kodem KOSTRZEWSKI10 macie 10% taniej. Zapraszam. To chyba jeszcze, co tu można powiedzieć, chyba wszystko. Polecam. Cześć.